Jako lider rynku paprykowego nasza firma nie ustaje w poszukiwaniu nowych odmian i w tym sezonie mamy do zaoferowania dwie nowości. Jedną z nich jest Burgund. Oprócz odmiany Burgund w kolorze czerwonym mamy kolejną nowość w segmencie odmian żółtych, odmiana Morfeo. Nasza nowość w segmencie odmian czerwonych, Burgund. Nazwa nieprzypadkowa, bo tworzy owoce w głęboko czerwonym kolorze. Owoce duże, a nawet powiedziałbym bardzo duże i grubościenne. Wysoka jakość owocu, głęboka czerwień oraz ogromny potencjał plonotwórczy to cechy, które ją wyróżniają. Burgund to odmiana o silnym wigorze, z bardzo dobrą kontynuacją plonu na wyższych piętrach. Owoce są równomiernie rozmieszczone na roślinie, osadzone na długich szypułkach, co znacząco ułatwia zbiór i nie powoduje tendencji do tak zwanego zakleszczania się. Z rozmów z producentami wiem, że odmiana radzi sobie doskonale na najsłabszych glebach. Na lepszych stanowiskach ważne jest racjonalne nawożenie azotem oraz sterowanie rośliną w taki sposób, by nie dopuścić do nadmiernego wzrostu części zielonych, co może opóźnić pierwsze zbiory. Burgund to odmiana prawdziwie długodystansowa, daje możliwość uzyskania ogromnego plonu i to owoców w jakości takiej jak ta. Zdzisław, a jak ta odmiana zachowuje się w innych miejscach, w innych gospodarstwach, u innych producentów?
No, dokładnie potwierdza się to, co powiedziałeś. W ubiegłym roku przekazaliśmy producentom wiele prób Burgunda i spostrzeżenia producentów są takie, że roślina jest bardzo silna, doskonale radzi sobie na słabszych stanowiskach. Owoc, jakość jest premium, gruba ścianka, kolor niesamowity. I co ważne również producenci mówią, że tak samo jak Muriel doskonale wiąże przez cały okres przy tych wysokich temperaturach. Także plon przez cały sezon jest bardzo zadowalający.
Chciałbym zaprezentować kolejną nowość w naszym portfolio, tym razem w segmencie odmian żółtych, odmiana Morfeo. Tworzy duże, bo trzystugramowe i więcej, grubościenne owoce w czysto żółtym kolorze. To bardzo wczesna odmiana i na uwagę zasługuje fakt bardzo dużego wyrównania owoców. Generalnie uchodzi za roślinę łatwą w uprawie, ma kompaktowy charakter wzrostu i bardzo duży udział owoców pierwszego wyboru. Jest bardzo dobrym uzupełnieniem naszych innych odmian żółtych w ofercie, takich jak Soli czy Solanur.
Nasza nowa odmiana papryki żółtej Morfeo spełnia oczekiwania rynku. Jest to mieszaniec bardzo wczesny, owoce o grubej ściance, co zapewnia producentom wysoki plon.